Cześć Wam, szykujemy dzisiaj dla Was wysyłki i przypadły nam tutaj opony na czterdzieści dwa cale i tutaj po mojej prawej stronie jest najszersza opona właśnie w rozmiarze czterdzieści dwa, czyli dziewięćset na profilu sześćdziesiąt. Oczywiście jest to V F, bo do ciągników o mocy ponad czterystu koni stosujemy tylko i wyłącznie takie opony, czyli możemy jeździć na niższym ciśnieniu, uzyskując wysokie nośności, a dla porównania tutaj taka standardowa opona w rozmiarze sześćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć na czterdzieści dwa do ciągników powiedzmy w granicach dwustu koni. No i jak widzicie, no różnica jest kolosalna, a felga ta sama, czterdzieści dwa cale. No i na przykład jeszcze dzisiaj wysyłamy największe opony z naszej oferty, czyli opony na pięćdziesiąt cztery cale. Jest to trzysta osiemdziesiąt na dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt cztery od Allianza, także model trzysta pięćdziesiąt. Jest ona stosowana w największych opryskiwaczach samojezdnych. Na pewno je znacie i też dokleimy coś ciekawego. A tutaj właśnie no najszersza opona na czterdzieści dwa cale. Zobaczcie, jak to jest byk. No nie stoi ona jeszcze na palecie, ale kurier na pewno będzie miał dużo zabawy, żeby ją zapakować. Najwyższa nośność, najwyższa jakość i najlepsze opony oczywiście w Ditopony. Cześć Wam!